Siemano widzowie, w następnym odcinku, jak widzicie, Dartmoor jest bez pedałów, a to dlatego, że wczoraj mi pękły pedały. O, tutaj możecie zauważyć, jak nie, to wam jeszcze wstawię zdjęcie. I jedziemy je zareklamować i przy okazji kupić nowe. Będą to takie same, już moja trzecia para. Trochę pękają, ale ogólnie je bardzo lubię, bo jednak ja nie chcę mieć metalowych pedałów, tylko wolę plastikowe z metalowymi pinami. Więc sobie kupimy takie jeszcze jedne, zamontujemy je i po tym będziemy jechać na Kazurę, bo jest bardzo ładna pogoda, a już ostatnio ciężko o taką pogodę, bo cały czas pada, jest zimno, wieje i w ogóle się nie da jeździć. Więc co? Lecimy ogarnąć rowerek i na Kazurkę. Pożyczyłem od taty bolida. Stan techniczny bardzo dobry. I co? Jedziemy do Decathlonu wymienić pedałki. To mamy już nowe pedały. Uznali mi reklamację i wymienili mi na nowe. I co? Wracamy tym pięknym bolidem i montujemy pedały. Po czym lecimy na Kazurkę katować nowe sztuczki, bo mam plany, żeby przełożyć z zielonki jakieś triki na kickerki. Więc co? Pakujemy się i lecimy. To jesteśmy z powrotem w domu i je teraz szybko zamontujemy. I cyk, mamy już pedały zamontowane. Luksusowo. Wszystko się kręci, działa. Piasta ładnie brzmi. To co? Ogarniamy się i lecimy na Kazurkę. Jesteśmy już na Kazurce. Widzę, że duża linia jest zamknięta, ale mi dzisiaj zależy na średniej linii. I idziemy się rozgrzać na pump tracku.
Dobra, rozgrzewka na pump tracku była. Teraz zakładamy ochronki. Idziemy na małe stoliki, a później zobaczymy, co na kickerkach da się wykombinować, bo widzę, że trochę kazura jeszcze jest zalana i błota też jest. Dobra, ogarniamy się i lecimy. Jak widać, warun nie jest jakiś idealny, ale jak sobie patrzyłem na linię kickerków, to nie ma tam żadnego błota, więc nie będę niszczył trasy i powinno dać się latać. Więc zobaczymy. To co? Próbujemy. Jeszcze w ogóle trochę wieje. Mam nadzieję, że nie zwieje. Dobrze. Luksusowo jest. Lekkie problemy były, ale się udało. O k***a.
O kurwa. Odjechałem, nie wiem jakim cudem, ale to było grube. Oby się nie zabić. O. Ogólnie, jak mogliście zobaczyć, trójki już jako tako mi wychodzą. Na początku było ciężko, bo zamiast patrzeć się za siebie i szukać lądowania, to się bałem tej dziury i patrzyłem się pod siebie. Przez co robiła mi się taka świeca później i niestety leciałem na tylne koło, zamiast wylądować na dwa. A po drugie, to jeszcze myślałem, że nie dolecę i tak mocno pompowałem tą drugą, że tą trzecią też totalnie przelatywałem. Ale koniec końców udała się trójka. Zrobiłem jeszcze kankana. Zaraz sobie jeszcze go potrenujemy. I bym jeszcze spróbował tabletopa. Ale to... Nie, nie tabletopa. A. I bym potrenował jeszcze underdowna. Zapomniałem, jak się to nazywa. Ale jakbym zrobił tutaj underdowna, to już w ogóle by było zarąbiście. Więc zobaczymy, jak to będzie i sobie jeszcze chwilę pośmigamy. Dobra, jakiś tam kankan był, ale trzeba to zrobić lepiej. Pyk. No i teraz było ładnie. Jeszcze z naknakiem na początku. <laughs> Git. Ale niedolot.
No. Opo bar spin. Siedzi! Ty jakoś za dobrze mi idzie. Za dobrze mi idzie, co nie? U, trochę wieje. To ja już z kolegą tutaj wracam z Kazury, bo jak widać jest ciemno. I ogólnie jestem zadowolony z dzisiejszego dnia, bo udało się zrobić trójkę na kickerach, a się bałem tej dziury i tego lotu ogólnie. Zrobiłem też kankana i później tak niespodziewanie dwa bary, gdzie nigdy nie zrobiłem na tak małym locie dwóch barów. I też nauczyłem się dzięki temu płynniej je kręcić. No i co, jak wam się taki odcineczek spodobał, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem. I możecie dać jakiś komentarzyk, na przykład jakie chcecie następne filmy. I co, do następnych odcinków, w każdą niedzielę o 12:00. Narka!